Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Kolejne gruszowanie przed nami. Y, oczywiście na końcu zobaczycie, kto otrzymał em, nagrodę, otrzyma z ostatniego gruszowania. Przypomnę, że gruszowanie to jest taka nasza zabawa, która jest na grupie Co nam w gruszy gra, czyli inspiracyjnej mojej. Na tej grupie co miesiąc u góry, pod, y, na samym górze na pasku jest podpięta pod zdjęciem, podpięty jest post właśnie z tym gruszowaniem, z tematem, z terminami. No i dzisiaj nam się kończy gruszowanie, gdzie robiliśmy takie małe projekciki, a teraz pójdziemy dalej jeszcze w małe projekciki, ponieważ dzisiaj chciałabym Was mm, poprosić o pokazanie Waszych ateciaków, bo teraz jest sezon zlotowy, wszyscy robią A T C i myślę, że to będzie fajny, e, fajny pomysł, żeby właśnie te A T C się pojawiły w tym gruszowaniu. W związku z tym ja mam dla Was tutaj nową maskę trzy D, która pojawi się w moim sklepie i zrobimy sobie tutaj różne, mm, e, różne rodzaje, znaczy tej nie będziemy robić, bo to jest proste, to jest tylko wytuszowane, ale pokaza-, chcę Wam pokazać, chciałam Wam pokazać, jak możemy to wytłum-, wy-, mm, wykorzystać. Tutaj jest właśnie ta maska, to są trzy kolory, trzy maski i tutaj wpisałam tylko cytat i to jest taka bardzo prosta A T C, jak musicie zrobić, nie wiem, sto czy dwieście, <laughs> czy ile tam robicie, to naprawdę to jest bardzo szybka, szybka robota. Tu mam już troszkę taką bardziej, że tak powiem, skomplikowaną i tą sobie tę chwileczkę też zrobimy może w innych kolorach, gdzie mamy embossing, gdzie mamy maskę, yy, i napis tutaj i jest równie prosta, bo taki jest zamysł tych masek, równie prosta, szybka, ale już troszkę trzeba tutaj pokombinować. I w tej też to jest taki pomysł na taką trójwymiarową, yy, którą musicie zrobić kilka razy, wystemplować i po prostu później powycinać i ponakładać. I też bardzo proste, ale troszkę więcej czasu wymaga. Także zrobimy sobie dwie takie w innych kolorach, natomiast tą tylko chciałam wam pokazać, że nawet taka po prostu zwykła, tylko wytuszowana z jakimś fajnym cytatem czy napisem będzie wystarczająca. Maska, tak jak mówię, jest trzywarstwowa. Na pierwszej mamy kwiat, na drugiej mamy ten języczek i później mamy listki. Kupujecie oczywiście w zestawie i ona jest troszkę większa, tak jak widzicie, niż A T C, ponieważ też chciałam, żeby tu było miejsce na to, żeby to przyczepić do na przykład platformy, jeśli na niej pracujecie, albo żeby złapać jakąś tam taśmą washi, albo żeby, wiecie, maskując, nie wyjechać tam poza, poza obszar, jeżeli byście to robili na jakiejś tam mniejszej kartce papieru i zależy Wam na tym, żeby to było właśnie zachowane w środku. Mam tutaj tą pastę, którą robiłam, z której robiłam te liście. Teraz zrobimy z niej kwiata. Zobaczymy, jak się nam nałoży tutaj przez te pręciki, które są cieniutkie. Trzeba uważać, żeby delikatnie nakładać. Da się to nałożyć, ale trzeba delikatnie, powolutku, żeby nie robić tego tak, wiecie, na hura i żeby to się nie powyginało.
Wezmę sobie tylko kawałek białego papieru. Ja oczywiście korzystam w takich sytuacjach najczęściej z papieru z Actiona, chociaż tutaj dobrze byłoby wziąć um, papier z tego um, zestawu do, um, jak się nazywa? O Jezu, zaraz, akwarelowe, akwarelowy chyba. Tutaj mam ten akwarelowy, bo on jest dość sztywny i przy suszeniu ewentualnym nie będzie nam się tak wyginał. On ma też fakturkę, którą możemy sobie zostawić, albo którą możemy sobie odpuścić, ale w momencie, kiedy my tuszujemy, raczej ta fakturka może się nam fajnie sprawdzić, więc spróbujemy zrobić to na fakturce. Jak wygląda bez faktury już widzicie, bo będziemy robić ten, gdzie ona jest tam, ta, którą będziemy robić, o tą. To tak wygląda po prostu bez faktury, ale my spróbujemy sobie na takiej fakturce to zrobić. I teraz tak, ja tak jak wiecie zawsze pracuję na tej magnetycznej. Gdzie taką, taką tablicę magnetyczną można sobie teoretycznie samemu zrobić, kupić taki, taki są takie magnesowe jakby, wiecie, płaskie, takie magnesy płaskie. Można sobie taki magnes po prostu zrobić i tylko do tego jakieś magnesy kupić, no ale takie maty też są gdzieś tam na rynku, nawet jeżeli nie w Actionie, którą ja mam, to z, na, z innych firm. Tu sobie zawsze zaznaczam, ponieważ niekoniecznie będzie widać, w którym miejscu położyć, bo jak będzie jakiś jasny kolor, to niekoniecznie będzie widać, więc sobie zawsze zaznaczę tutaj, e, gdzie będzie kolejna maska musi być i zobaczcie, mamy kupę miejsca, żeby tutaj to e, sobie po, e, przyczepiać. No i teraz nakładam sobie e, tą maskę. Ło! Uważajcie, bo się tutaj do tych magnesów przykleja, słuchajcie. I jest to śmiesznie, bo Wam ściąga waszą, ściąga waszą e, tą. Staram się tak zrobić więcej tego. O, dobra. Wytrzemy tutaj. Odstawimy i oczywiście delikatnie będzie trzeba podnieść naszą maskę. I zobaczymy, jak nam kwiat wyjdzie. Pięknie nam wyszedł. Ja tylko idę umyć i zaraz wracam. Troszkę powiększyłam Wam przy okazji. Yy, oczywiście musimy teraz poczekać, aż to wyschnie. Ja y, tutaj sobie wezmę w międzyczasie y, suszarę i wysuszę suszareczką. I zaraz będziemy robić kolejną warstwę. Jak już mamy pewność, że to jest suche, to zrobimy sobie teraz języczek. Języczek wyembosujemy. Ja ostatnio, będąc na zlocie, kupiłam nowy puder z Agaterii. To jest taki puder z złoty. Ja go chyba jak wcześniej jakoś tam nie miałam. Tutaj wiadomo, będzie nam łatwiej, bo widać tutaj, gdzie jest ten, ten element. I teraz ja zwykle tusz do embossingu, nakładam jakąś gąbką na przykład, bo chodzi o to, żeby go tutaj w te przestrzenie po prostu wprowadzić. Tutaj mamy dodatkowe utrudnienie, bo on jest tutaj, wiecie, falowany papier, ale myślę, że wystarczająco będzie go widać. I teraz nakładam sobie puder złoty. I taki sobie tutaj zrobimy ten środek. O. Ściągamy. I oczywiście musimy zdmuchnąć to, co nam się przykleiło, a nie powinno. Jeżeli gdzieś nam się przykleiło jeszcze, bo miałam niewyschniętą delikatnie tą, ten kwiat, jak widać, to biorę sobie pędzelek. Oczywiście im drobniejszy, tym lepszy. Im drobniejszy, albo im bardziej taki, wiecie, szpiczasty, tym lepszy. Ja sobie tutaj wezmę z tych moich actionowych też. One są takie drobniutkie. Czekajcie, tutaj ten jest taki bardziej okrągły. No i tutaj sobie po prostu ściągam tylko puder tutaj z tych miejsc i zdmuchuję. I tak samo tutaj. Wystarczy nimi ruszyć i zdmuchnąć, one się po prostu osypią. Ok. Myślę, że jest ok. No i oczywiście znowu suszymy. O! Musimy troszkę dalej posuszyć, żeby nam się nie rozpuściła nasza, nasz kwiat. O, a najlepiej może z dołu jeszcze spróbować. O. Musimy tak delikatnie, chwilę po... O, bo nam się... Ale wiecie co, to nawet też fajnie wygląda. Jak kwiat ma takie... O, zobaczcie. Jest lekko spuchnięty. Chyba to specjalnie zrobimy. O, taki wiecie, trójwymiarowy. Czy to się opa- czy to opadnie, ale powiem wam, że taka fakturka <laughs> całkiem niezła jest. W związku z tym proponuję w takim razie zrobić najpierw język, a potem nałożyć i zrobić maskę, tak? To będzie jakby to samo, a nie będziecie mieli tego spuchniętego. Nie wpadłam na to i no już trudno, już tak poszło, to już tak zrobiłam. Dobra, no i teraz tylko wybierzemy sobie liście i liście sobie już wytuszujemy. Wytuszujemy. Ułożymy tylko w dobrym miejscu. Przyciśniemy. Oczywiście jak najbliżej listków przyciśniemy i wytuszujemy zielonym kolorem, zielonym pędzelkiem.
Tu oczywiście możemy też nałożyć embossing, w sensie zaraz na to nałożyć taki na przykład błyszczący, yy, perłowy albo przeźroczysty. Ale to, no tak może zrobimy, bo tym perłowym też nakładałam właśnie na tamtą kartę. No może tutaj też nałożymy. Troszkę mocniej tutaj się muszę przy, do roboty przyłożyć, bo mamy ten, wiecie, fakturowy papier. Dobra. Chociaż nie, no jak teraz zrobimy znowu embossingiem, to znowu nam się zrobi, słuchajcie, ten, spuchnie nam. To już nie będę robiła. W każdym razie tutaj mam taki embossing, słuchajcie, ym, taki perłowy. To jest embossing z Agaterii. Gdzie go tu mam? Gdzieś go miałam tutaj na wierzchu. Gdzieś go tutaj miałam na wierzchu. O, biała perła. Także można tą białą perłę teraz tutaj nałożyć i będzie też fajny efekt. No i zobaczcie, w zasadzie mamy skończony, skończoną kartę. Teraz tylko trzeba wyciąć ją. I tak jak mówię, ona jest tak stworzona, żeby było troszkę tutaj miejsca na ułożenie tych naszych, tych naszych magnesików. Ale możemy to zrobić w ten sposób, że sobie tutaj od, od... I ja zawsze robię troszeczkę mniejszą. Tutaj jest wymierzone tak na trzy i pół z takim marginesem większym, ale jak zmniejszycie margines, to Wam się od razu zmniejszy. Czekajcie, bo nie chce mi się wyciągać dużego. Chce mi się wyciągać dużego trymera i wolałabym to zrobić na małym. Tutaj muszę odmierzyć. Właśnie odmierzam troszeczkę jakby na styk przycinam. Czyli nie odmierzam sobie tutaj dwa i pół na trzy i pół, bo jeszcze chciałabym, żeby właśnie było jakiś marginesik z, zrobiony z innego koloru. Więc zobaczcie, przycinam tak w miarę na styk, żeby obrazek był zawarty, ale żeby nie było problemu z tym, że nie mogę sobie teraz przykleić czegoś, bo mi się rozmiar od razu zmieni. No, projektujemy oczywiście tak, żeby było na A T C, bo być może nie będziecie chcieli, może to ma być tylko tło, ale z założenia myślę sobie, że tutaj warto sobie przyciąć tak idealnie, a przykleić właśnie na jakieś tło. Ja tu przyklejałam na czarne tło. Gdzieś tu powinna mieć jeszcze drugie to tło czarne. Czy ja jestem w ogóle cały czas, mam nadzieję, że jestem cały czas we frame'ie. Zapomniałam, że mam przybliżony, ale mam nadzieję, że tak. O, jest, dobra. No i tutaj przyklejam sobie, tylko muszę to wyrównać, bo widzę, że tutaj mam nierówno.
Ojej, chyba znowu nierówno, czekajcie. Dobra. Teraz sobie tutaj do narożnika, teraz sobie odmierzymy rozmiar, tak? No bo to musi być dwa i pół na trzy i pół. Więc tutaj sobie odmierzam. O, co tu się dzieje? A, to jest podwójny <laughs> ten. dwa i pół na trzy i pół. To odrzut z jakiejś kieszeni, którą robiłam i tam jest podwójny papier. Dobra, dwa i pół na trzy i pół. Bierzemy sobie naszą kartę A T C. No nawet, za, no, nawet, mogłam nawet troszkę mniej przyciąć, ale jest ok. I teraz sobie tutaj przyklejam. Napisy, wiecie, możecie drukować, możecie stemplować, jak macie jakieś. Ja akurat te napisy, które tutaj będę używała, używam z, z kolekcji Zoyu Design. Um, z kolekcji Zoyu Design. Um, już zaraz sobie zobaczę, gdzie ja mam ten arkusz, żeby Wam pokazać. Vintage Craft. I tu mamy takie napisy u góry. Łączy nas scrap na przykład możemy napisać, czyli taki neutralny napis. A tutaj dajemy próbkę naszej, że tak powiem, twórczości, <laughs> ale faktycznie można zamienić tutaj, wiecie, miejscami, że tak powiem, ten... Najpierw zrobić to embossing, czyli wszystko to, co musicie wygrzać, a na końcu nałożyć tą, yy, tą, tą yy, pastę. No bo ja nie pomyślałam, że faktycznie ona się może nam przecież rozpuścić. Dobra. No i teraz to jest akurat czarny ten napis. Yy, I teraz tylko scrapbooking może być, ale ten łączy nas scrap mi się podoba. Tu sobie tutaj wytniemy jeden kawałek, drugi kawałek i tutaj sobie zwykle takie napisiki wycinam w formie banerka. Jakoś tak mi te ostatnie te banerki przypadły do gustu. I przyklejam go na taką malutką, wąską taśmę. Także wiecie, nie jest to taka najprostsza karta, ale też z drugiej strony nie wymaga jakichś wielu, wiecie, w zasadzie wszystko, co mam, mam w domu, tak? Nic nie muszę kupować, no bo to są wszystko takie stałe, że tak powiem, elementy. I na przykład przyklejam sobie, może tutaj troszkę niżej, żeby tego kwiata, bo mogę dać tutaj na dole. O, może teraz dam na dole, żeby tego będzie było widać. O. I kartę mam taką. E, tą kartę znowu robiłam, e, robiąc trójwymiarowe e, naklejki, czyli jedno na drugim i też sobie zrobimy taką jedną. Tylko ja wytuszuję tą ilość, jaką będę potrzebowała i zaraz będziemy <clears throat> tworzyć dalej. Dobra, <clears throat> skończyłam już sobie <clears throat> ten, wszystko tuszować. Tutaj mi się maska całkiem przesunęła, bo nie, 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 nie przytrzymałam dobrze, ale tutaj i tak będę to wycinać. Tego kwiata muszę robić oddzielnie, ponieważ tu będę je nakładać.
Tutaj sobie przycięłam za mocno, więc sobie z tego wytnę. Ten tutaj język muszę stąd wyciąć, ale to mi wtedy zaburzy kwiatek, więc kwiatek trzeba zrobić oddzielnie, tak? I teraz tak, wycinam sobie stąd listki. To jest jakby moja karta, na którą będę układać. I teoretycznie nie trzeba robić, że tak powiem, tego, tylko sobie poukładać już wycinki, ale jak to jest dość wysokie, na przykład jak tutaj jest dość wysoko ten listek, to fajnie jakby tu na dole też ten listek był, nie? Tam pod spodem, tak mi się wydaje. Chociaż to od Was zależy, nie musi tak być. Mm, więc stąd sobie wycinam też ten język, że tak powiem, ze środka. I ten języczek mi akurat wytnę tak w miarę po linii, aż tak powiem, ale jeżeli chodzi o te, mm, jeżeli chodzi o te listki i ten kwiat, to raczej go wycinam z takim malutkim marginesem białym. E, tu po prostu mi się, tu chciałam jakby zrobić z tego kartę, więc jakby nie myślałam o tym, jak to blisko jest, no ale ten języczek będzie taki, to, to z tego już kwiata nie wytnę, tak jak widzicie, no bo byłby cały pocięty. Tu jeszcze sobie wykorzystam te odbitki na listki. Także wycinam listki i wycinam tego kwiata. No i szykuję sobie, słuchajcie, pianki, będziemy tutaj układać to i przyklejać na pianki. Dobra, więc tak, <clears throat> tak wycięłam. To tak jak mówię, ten tutaj kawałek mi dużo krzywdy nie zrobił, bo tutaj nie będzie tylko za bardzo widać, nie, nie będzie się to rzucało w oczy. E, tu wycięłam listki i wycięłam języczek. No i teraz będę chciała sobie najpierw wyciąć um, tą kartę, wielkość tej karty, żeby już później nie wkładać takiej trójwymiarowej do naszego, um, do naszego trymera. I teraz tak, na razie to przytnę, bo chciałabym tu jeszcze w koło te takie kropeczki zrobić i staram się tutaj zostawić troszkę większy ten margines. Czyli powiedzmy taki, jaki tam gdzieś zaplanowałyśmy przy planowaniu rozmiaru tej, tej maski. No i teraz będziemy układać. I teraz tak, na pierwszy ogień idzie tutaj ten kwiat i on pójdzie, może iść na różnej wielkości. Ja tutaj postanowiłam go zrobić na <clears throat> pianki dwa milimetry, żeby to faktycznie było takie, wiecie, wystające i widoczne. Więc tutaj dajemy sobie, w sumie tego to moglibyśmy, czekajcie, gdzieś tu mam połówki pewnie, jak nie mam, to zrobię, o. Tutaj połówki nam by były bardziej przydatne, czyli tutaj na tych takich mniejszych kawałkach. Ojejku, jejku, jejku. Tutaj tak. Mm. Tutaj tak. No już tego ostatniego to myślę, że nie ma potrzeby przyklejać, bo tutaj wszystko będzie już tak podniesione, że nic się tutaj z tym jednym nie stanie.
Więc tutaj przyklejam sobie pierwszy. I też mówię, widzicie, gdzie wklejacie, ale też jakby to tło jest też jakby zrobione, nie? Mi się wydaje, że to może być dobry element. I teraz tak, tutaj chyba zrobię tak, że odetnę te kropeczki, ponieważ one i tak są tam nastemplowane, więc je będzie widać, a przez to, że ja musiałam zrobić cały, bo tutaj, słuchajcie, robiłam całość, nie? Ale było więcej tego białego. Tutaj mi się wystemplowało, znaczy wymaskowało, że tak powiem, troszkę za blisko. E, oczywiście z mojej winy, bo źle tam spojrzałam. Więc ja sobie tutaj te białe y, kropeczki odetnę, bo one i tak są nastemplowane, więc <clears throat> nie ma takiej potrzeby. No i to oczywiście mamy bardzo cieniutkie, więc musimy sobie zrobić cieniutko, więc bierzemy sobie jakieś nożyczki i przycinamy tutaj na cieniutko paseczek z takiej pianki, jeden i drugi. <clears throat> Paseczek sobie przykleimy do łodygi. Tutaj przykleimy sobie paseczek do... W sumie to nawet nie, musimy to nawet jeszcze zmniejszyć na pół. Żeby to była taka raczej kosteczka. To się dobrze klei, więc będzie się dobrze trzymało. O, drugą sobie przykleimy tutaj gdzieś pomiędzy. Dobra, i tutaj na główce, wiecie co, tutaj nie mam takie małe um, kosteczki. Jeszcze od Zuzy kiedyś kosteczki takie, ona się tu akurat mieści. A tutaj potrzebuję mieć dwie grubości, to znaczy tak, możecie zrobić to w ten sposób i tutaj przykleić tak. I to będzie taki wygięty ten kawałek. W sumie nawet to chyba lepiej wygląda, wiecie? Bo w tamtym nie zrobiłam tego wygiętego, chociaż miałam to w głowie. W zasadzie te pianki naprawdę dobrze trzymają, więc nie martwcie się, że gdzieś tam odpadną, nawet są takie maleńkie. Bo uwierzcie mi, że ich teraz już się prawie nie da odkleić. Więc to się wystarczająco będzie, ale ym, nawet to fajniej będzie wyglądało, mi się wydaje, jak to będzie zagięte. Więc tutaj wkładam te dwa i ten zagięty tu, więc taki idzie troszeczkę w dół. To tym bardziej nam się tu przyda ten pod spodem. No i teraz tak, tutaj te dwa listki robiłam na jeden milimetr. Kosteczki mam, tak jak mówiłam, tamte od Zuzy Guaj, ale już ich nie znajdziecie raczej. A te mam tutaj od Scrap Boys, różne trzy, długo, trzy grubości. Możecie mieć też y, takie, które macie z taśm, na taśmach. trzy D mogą być, więc tutaj, no tylko co mam takie brudne tutaj? Chyba sobie umazałam jakimś też. Dobra, czyli tak, ten sobie, no oczywiście te <laughs> wielkości i te wysokości to już ustalacie sobie sami. Możecie sobie dać wszystkie na jednej, możecie sobie dać jeszcze na innych. Ale ja tak, ten tutaj sobie robię na jedyneczce. I ten po drugiej stronie też sobie zrobię na jedyneczce. Czekajcie, to już mogę oderwać.
Tutaj mi nie łaziło i nie latało. Mm, tutaj stąd sobie wezmę. Tutaj też będzie na jeden milimetr. Są takie taśmy chyba półtora milimetrowe, to też można sobie na półtora tu zrobić. No patrzcie, co za dziady. Nie chce mi tu zejść. O. Dobra, i tutaj to przyklejamy. I to, że stemplujecie pod spodem, też ma taki efekt, jak gdzieś tam nierówno, to będzie ładnie widać, także wiecie, mi się wydaje, że to dobrze jest. Tak zrobić, żeby to było właśnie widoczne. I teraz tak, tutaj możemy dwie na dwójki, bo ja tutaj dałam jeden, dałam na dwójce, a ten dałam chyba na trójce, ale wiecie co, nie widać prawie w ogóle różnicy, więc nie ma sensu. Więc ja myślę, że tutaj na dwójce znowu sobie przekroję tutaj jeden kawałek, żeby mieć połówki. I tutaj przyklejam jeden, dwa milimetry i tutaj będzie drugi, dwa milimetry. I przyklejamy sobie tutaj w te miejsca. Tu i tam. I teraz tak, możemy zrobić tak, jak robiliśmy właśnie <clears throat> tym czarnym w koło, a można zostawić tak, jak jest, bo to też pięknie wygląda, takie samo na przykład, tak mi się wydaje. Tutaj dołożyłam, bo jakoś tak mi fajnie też wyglądało. Tutaj nie wiem, czym tego nie zostawiła, bo jakoś tak więcej tych kolorów jest. Ewentualnie możemy sobie tutaj tylko delikatnie właśnie e, żółtym, delikatnie tutaj powjeżdżać na te boczki, ale tak widzicie, prawie że w same narożniki. W same narożniki gdzieś sobie tutaj lekko przytuszować. No i właśnie ładnie mi się wydaje, wygląda to na złotym tutaj tle, bo ładnie to eksponuje tę tą kartę, więc tutaj sobie też zrobimy na tym złotym lustrzanym. Zrobię to z boku, bo wiem, że to strasznie odbija, słuchajcie, na tym filmie. Sobie rozmarzę palcem, bo wtedy jest troszkę lepiej się to klei do tego złotego i tak się strasznie nie ślizga. Sobie pozwolę tak delikatnie tutaj. Aha, musimy najpierw rozmiar wycisnąć, kurde, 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 szybko, bo może się okazać, że wyślę, wytnę zły rozmiar i będzie wtedy niedobrze. trzy i pół, dwa i pół. Dobra. Teraz mam nadzieję, że jeszcze mi nie wyschło. Spróbujemy to przykleić. Patrzę, jaki mam duży margines. Dobrze, to się jeszcze śliz-, ślizga. To sobie to wyrównam i jak będzie trzeba, to z jednej strony przytnę. O, tak będę musiała i tu będę musiała troszeczkę przyciąć z tej strony.
Dobra. Przycinamy delikatnie tutaj końcóweczkę, bo jest troszeczkę za duży ten margines w porównaniu do marginesów pozostałych. Dobra. I zobaczcie, jaka śliczna karta, niewiele trzeba było. Teraz jakiś napisik. <clears throat> Możemy go albo tutaj właśnie delikatny, malutki, mm, albo możemy sobie nawet coś napisać tutaj ręcznie, czy tutaj ręcznie. Ja zrobię tak jak tutaj, czyli dla Ciebie. Wezmę sobie ten ścinek z tego, ale już napiszę z drugiej strony, żeby nie było tego, będzie to brzydko wyglądało, jakby po tych takich, wiecie. No i takie malutkie. Wydaje mi się, że też fajnie, że robimy to właśnie ręcznie, że to też fajnie wygląda. Przytnę to bardzo wąziutko i spróbuję to jeszcze przykleić na złoty papier. Tylko nie wiem, czy mi się to zmieści. Jak nie, to zrobię sobie najpierw takie miejsce do naklejenia, a potem, ale nie, spokojnie. Przykleję i już do Was wrócę. Dobra. No i teraz bierzemy sobie tylko znowu tą tasiemkę trzy D, żeby to fajnie, to może oczywiście na pianki, no ale jak jest taśma, to jest szybciej i równo. I przyklejamy tutaj to miejsce, żeby tak ładnie wypełnić tutaj napisem. Czekajcie, muszę go tak złapać. O, i tutaj wklejamy. O. No i mamy tego typu. Także yy, serdecznie Was zapraszam oczywiście do sklepu. Maski <clears throat> będą dostępne. Jeżeli jeszcze ich nie ma, to będą. Albo są, ale mamy tutaj na razie ograniczoną bardzo <laughs> liczbę tych maseczek, więc chyba ze trzy tylko sztuki mamy, albo cztery. Ale już Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Także serdecznie Was zapraszam do tworzenia. Oczywiście pokażcie, jakie macie na nie pomysły. Oznaczcie mnie, żebym mogła je zobaczyć, obejrzeć, a ja się z Wami żegnam i oczywiście zapraszam na gruszowanie. A teraz dowiemy się, kto otrzymał gruszowanie z zeszłego tygodnia najwięcej głosów. A ja czekam na Wasze atyciaki w tym miesiącu i mam nadzieję, że będzie ich dużo, dużo, dużo. Także do zobaczenia i zapraszam do sklepu scrapkate kropka p l. Pa!
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!